Siemanko, z tej strony Buzkaa. Wiele osób pytało mnie o cheata, którego używałem na skafie, więc postanowiłem nagrać taki krótki odcinek z tego, jaki to jest cheat. Już wam mówię na samym początku, że to jest modyfikacja metro, do której link tak do pobrania będziecie mieli w opisie. Także tam sobie rozwinięcie i możecie sobie go pobrać. Jest to cheat na wersję 1.8, na taki jaki był SCAF. I tak, tutaj są, widzicie, wszystkie opcje w pięknym różowym kolorku, który sobie ustawiłem. Jak widzicie, tych opcji jest naprawdę dużo. Ten cheat jest chyba jednym z najlepszych, z jakimkolwiek się spotkałem, po prostu tyle opcji, że masakra. No niestety większość z nich jest bardzo łatwo wykrywalna. Także no, wiecie, nie cheatujcie, to jest złe. Cheatowanie jest złe, chyba że na skafie. Skaf się skończył. I teraz wiecie. Jedną opcję chciałem wam tylko pokazać tak właściwie z tego cheata, bo większość to tam, wiecie, nukery, killaury, speedminy, czy sprinty, jakieś tam różne dzikie węże, których no po prostu ja jeszcze nawet nie ogarniam, chociaż grałem na tym cheacie dość długo. Jedną z tych fajnych opcji jest Name Protect. Co daje nam opcja Name Protect? Jest to opcja, która daje nam to, że podmienia po prostu nazwę gracza. Czyli po prostu jak ja sobie teraz, o zobaczcie, jestem jako Buzkaa, napiszę siema, nie, widzicie, jest wszystko ładnie, pięknie, tam wcześniej też coś pisałem, wszystko jest widać ładnie, pięknie jako Buzkaa. I teraz włączam opcję Name Protect i teraz widzicie, na czacie wszystko podmieniło się na nick jakiegoś innego gracza, który możecie ustawić sobie dowolny. Także mogę na przykład sobie zmienić, tutaj sobie zedytuję i będę bogiem tej gry. Widzicie, jestem bogiem tej gry. Także bardzo fajna opcja, jeżeli chcecie grać z kolegami i nagrywać na cheatach. Polecam tego cheata, no po prostu polecam go używać. Można sobie podmienić niki i śmiało nagrywać na swoich oryginalnych kontach. Tak, żeby nie dostać po prostu bana na swój nick. Tylko na przykład ktoś tam dostanie jakiś typ bana, bo daliście sobie taki nick i sobie nagrywaliście na YouTube. Także polecam. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku i łapkujcie ludziska. Dzięki. Cześć.